Minecraft od samego początku dodawał rzeczy z prawdziwego świata do swojej gry, ale wiele rzeczy nigdy nie zostało dodanych. Na przykład polscy youtuberzy. Postanowiłem sam ich dodać do mojego trybu Steal a Brainrot, który przyniosłem do Minecrafta. Zobaczymy, jak youtuberzy, którzy już piorą nam mózgi, będą wyglądali w swojej brainrotowej wersji.
No dobra, witam was ponownie na Steal a Brainrot. Przez ostatnie 3 tygodnie bardzo dużo siedziałem na tym. Nie nagrywałem tego, bo uznałem, że w sumie są to rzeczy, które nie chciałbym zdradzać jakiejś konkurencji, jak to tworzyć, ale udało mi się zrobić naprawdę bardzo dużo.
Jedną z tych rzeczy jest HUD, który pozwala na wyświetlanie informacji, które normalnie znajdowałyby się na scoreboardzie, który potrafi być czasami nieczytelny. A dzięki HUDowi możemy nawet wyświetlać informacje o tym, że aktualnie ktoś kradnie ci coś z bazy, albo inne rzeczy, które zobaczycie jeszcze w trakcie odcinka. Ale zanim zobaczymy inne funkcje, zajmij się pierwszym youtuberem, którym zostanie.
Bambiczek.
Chyba najpopularniejszy aktualnie kanał Steal a Brainrot. Trzeba wymyślić przede wszystkim jego jakieś połączenie, z czym on może być szczególnie powiązany.
Zebrałem więc najważniejsze informacje o nim. Zrobiłem kilka zdjęć twarzy, awatara, skina w Robloxie oraz skina Bambiczka z Fortnite'a, czyli tego podstawowego. A następnie poprosiłem sztuczną inteligencję o to, by stworzyło z tego brainrota.
<laughs> Ja, Nano Banana wygenerowało mi coś takiego. No <laughs> nie, no. O.
I po wielu innych próbach,
Co jest? I czemu? Czemu tam jest krzywa wieża w Pizie? Co się tu dzieje? Co to są w ogóle za owce?
wreszcie po wielu różnych próbach zrobiła arcydzieło.
To wygenerowało.
Próbowałem też korzystania z ChatGPT, ale
Dobra, jednak w tym chyba nie pomoże nam za bardzo sztuczna inteligencja. Jakim cudem to jest niby podobne? Ja.
sztuczna inteligencja to strata czasu, dlatego że minęło 30 minut, a jeszcze nic nie zrobiłem. Przypominam, że naszym zadaniem jest odwzorować youtuberów i chciałbym zrobić ich około 6 lub 7, więc dużo roboty jeszcze przed nami, a oceniać te wszystkie brainroty będzie największy brainrot, jakiego znam, czyli Kebcio.
Dobra, chyba trzeba się trochę posłużyć tym, jak wygląda Odin Din Din Dun. Odin Din Dun Madin. Udin Din Din Dun. Jak się to mówi, trust the process. Zobaczymy, może coś z tego wyjdzie. Jak to teraz zrobić, żeby on wyglądał tak jak na obrazku, to nie wiem. Ale potrzebuję wyznaczyć sobie środek i próbujmy zrobić cokolwiek.
A mi zdarzają się takie głupie pomysły, jak na przykład nieprzerabianie twarzy w ogóle.
Dobra, mimo wszystko chyba jednak zrezygnujemy z takiej opcji.
Ostatecznie postanowiłem przerobić mojego Edgara z Brawl Stars w Minecrafcie na Jacoba, znaczy Bambiczka.
On będzie miał podobne włosy w sumie. Spróbujmy przerobić teraz tego ziuta.
I po chwili pracy wyszedł mi Dexy.
Tak, on wygląda jak Dexy.
15 minut później.
Tak, ciągle kombinuję, ale strasznie ciężko zrobić cokolwiek na takich małych pikselach. Dlatego wydaje mi się, że na razie zostawmy twarz tak jak jest, ale ciągle musi to być brainrot, dlatego myślę, że Bambik powinien wyglądać trochę inaczej. O, i wystawmy język. Dobra, spróbujmy dodać mu sombrero.
Sombrero zrobiłem przez przypadek, bo okazało się, że po prostu na odcinku uruchomił się event taco i dlatego miał tą czapkę, ale już zrobię to sombrero. Ale wreszcie wpadłem na atrybut, który faktycznie jest związany z Bambiczkiem.
Bo on w jakichś okularach tu robi wszystko. Trzeba mu okulary dodać. Już to zmienił wszystko.
I odrobinę zmieniamy wygląd.
<clears throat> Myślę, że to wystarczy.
To jest agent. Może jeszcze strój Fortnite mu coś doda.
Dodałem mu ciało bambiczka oraz założyłem mu kamizelkę odblaskową, tak jak jego postać w Robloxie.
W żaden sposób on teraz nie jest brainrotowy. On wygląda jak jakaś postać tutaj po prostu normalna.
Dobra, zawołałem więc szefa, by rozpoznał naszego pierwszego brainrota.
Może właśnie bez okularów byś powiedział, dobra. I bym sobie tłumaczył, nie rozpoznał, bo okularów nie ten. Dobra.
Witam, witam, witam szefa. Kurde, jak ja wszedłem jakoś dziwnie, jeszcze raz.
Ja byłem rozkraczany cały. Dobra, musisz odgadnąć, co to jest za brainrot.
Dobra, jestem. Wiem, co to jest Brawl Stars. Nie?
Nie, ale to jest jakiś youtuber.
Czekajcie, a dobra, bo ty youtubery, bro, jakie mi się skojarzyło z Brawl Starsem z tym odcinkiem.
<laughs>
Czekajcie. <laughs> Jest to jakaś podpowiedź?
No.
<laughs> Ale lipa, a kogo zrobiłeś?
To miał być bambiczek.
Bambiczek? Ej, dobra, ej, faktycznie, bo okulary, ej, to jest mocne, mocne to jest.
O kurde, patrz.
Ja już wiem, co musisz zmienić do Jacoba, bo pierwsze rude włosy, to po pierwsze, on ma rude włosy.
Ma rude włosy.
Jacob jest rudy, Jacob...
No to musi właśnie, to musimy się naradzić, co trzeba zrobić, żeby on wyglądał stary jak brainrot.
No właśnie.
Na pewno, ale okulary są spoko, nie? Bo to one naprowadzają na bambiczka.
Okulary są genialne.
Ale możemy wywalić sombrero, możemy z czymś innym go połączyć. Może z lamą z Fortnite?
O, to jest dobre, to jest dobre, to jest dobre.
A z czym on będzie właśnie takie, żeby to był Bambicini?
On ma Bambicini Cappuccini, tak na Discordzie się nazywa. Swoje.
No ale Campuccini to będzie bez sensu, stary.
No to prawda, ale to nie moja wina. I rude włosy lekko mu zrób. Marty mówi, że on jest rudy. I on udaje, że nie jest rudy.
Bo on sobie rozjaśnia? Ale no jak powiesz, jak zobaczysz, powiesz rude, rude.
Fajne, ej, dobre, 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 dobre. Od razu mówię Jacob, a nie...
I po zmianach, które kazał wprowadzić mi szef, wygląda to tak.
O kurde, ej, dobra. To jest dobra zmiana, bardzo dobra, no.
Bambicini, Fortniteini.
Widać od razu, że to lama. A jakbyś mu dał, przywrócił tą czapkę, którą on miał?
Bambiczek. Właśnie wydaje mi się, że sombrero psuje wszystko, ale...
Nie, ej, mi siedzi, zabawne to.
Dobrze, ja muszę szefa ciężciej.
Kozak, kozak. Dobre, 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 tak.
Jakby burza mózgów, burza mózgów.
To pomaga.
Mocne.
No i dodałem go do Minecrafta w każdym z aktualnych wariantów. I stworzyłem dość ciekawą animację.
Wow! Ale szaleje ten kapelusz.
Sam Bambiczka oceniam na jakieś 5 na 10, no nie jest za bardzo podobny, ale na szczęście jeszcze przed nami kilka innych youtuberów, którzy wyjdą mi o wiele lepiej, zobaczycie. A kolejną funkcją na serwerze jest naprawdę wiele, wiele nowych wariantów, które będą pojawiać się w różnorakich eventach na serwerze. Galaxy, Pink, Rainbow, Matrix i wiele innych. Nie są to takie zwykłe warianty jak na innych serwerach, ale takie, które naprawdę wyglądają pięknie i chyba wielu z was będzie zbierać indeks, by odblokować też taki wygląd bazy.
Yoshi Hitomayoshi.
Dobra, czas więc na Yoshiego. On też grał w Steal Brainrot, też w Plants vs. Brainrot i w inne rzeczy.
Ale czas przygotować kilka zdjęć Yoshiego, tak by mieć na podstawie czego robić jego brainrota.
O, będzie można różowe wykorzystać. Dobra, ale on ma teraz wąchala. Znaczy wąsa. <laughs> Bo wącha... Oła! Aparatem się po... Ała! A, głupi aparat na zęby. Sigma Skin Minecraft. O!
Yo! To są ziomale. Tak będzie musiał wyglądać Yoshi. Zacznijmy znowu teoretycznie po prostu od czegoś takiego.
No i zacząłem robić Yoshiego Sigmę.
On ma taki zarost, więc na pewno trzeba mu ten zarost zrobić. Powoli coś w tym jest. <laughs> Nie no, trochę chciałem zrobić taką postać, że on chodzi jakby tymi włosami, ale to są... Nie, to była przesada jakaś chyba. Teoretycznie to może być sama głowa skacząca, co nie?
No i chyba jednak zrobimy skaczącą głowę.
Dobra, pocieniujemy jeszcze tutaj do końca włosy. Teraz trzeba się zastanowić, czego mu brakuje. Co jest jeszcze tutaj nie tak, bo coś mi nie pasuje. Bardziej wygląda jak Jack Black. Dobra, tak tylko czysto teoretycznie. Sprawdźmy sobie różowy kolor włosów. No i to jest OG Yoshi. <laughs> Strasznie bawi mnie to, że ta sama głowa skacze.
No i dodałem też animację.
Przecież to jest niesamowite. <laughs> Ja wołam chyba szefa. Zobaczymy, co sądzi i czy odgadnie tę postać. Kolejna postać i teraz...
Zrobiłeś kolejną postać, tak?
Tak, i wydaje mi się, że zgadniesz od razu, stary.
Udało się?
Ale nie jestem pewien.
Dobra.
Uwaga.
Jezus. Czekaj, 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 czekaj.
No jak nie? Jak nie?
To jest Steve z Minecrafta?
Nie, to jest Yoshi, stary.
Yoshi to jest! <laughs>
Tylko mu zrobiłem różowe włosy, bo... Nie wiesz.
Ale czemu ma jakiś szary? Czemu on jest jakiś dziadkowany?
Jak zdziadkowany? Przecież on tak wygląda, stary.
Kurde, ciężki temat, no.
Nie, jak nie? No stary jest...
A Dranhis widział?
Nie.
Dranhis!
Dobra, czy jesteś wskazać, co to za youtuber jest?
Wygląda jak Steve z Minecraft trochę.
<laughs> No to jest jakiś youtuber to jest.
Polski?
No.
Oklet?
A czekaj, a teraz?
<laughs> Wiśniewski?
Nie!
<laughs> To jest Yoshi, czaisz?
Co?
No, jest 1 do 1 przecież Yoshi, stary. No przecież wygląda...
Nie, bo mnie zmyliła ta twarz taka za bardzo sigmowska, nie pasuje do niego.
No jak on tak, on wygląda właśnie jak taka Sigma, stary.
No, ja oceniam go na 6 na 10. Wyszedł trochę lepiej niż Bambiczek, ale nie mogłem go rozpoznać, więc zróbmy teraz coś, co będzie bardziej rozpoznawalne. Ale najpierw pokażę wam inną funkcję, czyli dodaję takie dialogi, dzięki któremu łatwiej korzystać z naszego indeksu i z innych rzeczy. To jest nowa opcja w Minecrafcie, której jeszcze nie widziałem na żadnym serwerze, a dzięki temu nie musimy korzystać z jakiegoś GUI, tylko po prostu możemy w łatwy i czytelny sposób pokazać na przykład, jakie brainroty już posiadamy.
Tobias Gaming.
No dobra, jakoś musi nam się to udać zrobić, serio, nie? Za bardzo znana postać. Czemu wszystkie zdjęcia, które on ma tutaj, są dosłownie takie? <laughs> Co jest? Co jest?
Postanowiłem zmodyfikować jedną z naszych pierwszych wersji Bambiczka na właśnie Tobiasza. Zmieniłem jego fryzurę, dlatego że Tobiasz ciągle sobie ustawiał włosy do góry, dodałem jego charakterystyczny pieprzyk i postanowiłem dodać okulary z jego zdjęcia na Instagramie i chyba YouTubie.
Kurde, ciężko strasznie takie twarze zrobić. Nie wiem, jak ktoś jest jakiś wyskilowany. Ale sądzę, że może trochę ten pieprzyk pomóc. Ale myślę, że jego atrybut połączenia go bardzo zdradzi. <laughs> Już to będzie zegarek, to będzie kozackie, to będzie kozackie. Patrzcie, taki zegarek go tutaj. Rolex Minecraft model. Ja, jaki kurde design. Mocne, ej, kupicie mi taki? Proszę, proszę, ja nagram takiego samego. Jaki kupicie taki? Nagram taki sam tutaj TikTok 1 do 1, proszę.
No i szybko zrobiłem ten zegarek.
Jak to nie szczai się nikt, to się było płacze chyba, nie? Zrobiłem jakąś świetną animację. No jak tego nie rozpozna, to ja nie wiem, już naprawdę, serio, nie? Kolejna osoba, uwaga.
O kurde.
Nie gadaj.
<laughs>
Musisz zgadnąć, musisz. Nawet dodałem cechy twarzy szczególne.
Czekaj, ale bo ogólnie jakby mam problem dookoła, co to jest?
I co to jest dookoła? I co to jest dookoła też.
No mi się to kojarzy z zegarkiem. Okej, czyli mamy, okej, dobra.
Mamy zegarek, tak.
Mamy zegarek, tylko nie mam pojęcia, czemu są okulary, nie?
Czemu zegarek? Czemu zegarek?
Bo mam w głowie tylko jedną osobę, nie? Tobiasz Gaming.
Jest!
Tobiasz, to jest to!
To jest to!
O mój Boże, a czemu okulary?
No nie kojarzysz tego tych... No bo miał jakieś takie zdjęcie, czekaj, on ma na profilowym czarne okulary.
Czemu? Profilowe.
No i zrobiłem mu taką animację.
Ej, ale ej, mocne.
Widzisz, jak się kręci?
Ej, zajebiste, to jest najlepsza animacja.
A zrobiłem mu tutaj zamiast ucha tak do kręcenia, nie?
No.
Żeby tak <laughs> przekręcić mu łóżko, stary.
<laughs> Kurde, kozak.
Ja sam oceniam Tobiasza akurat na tak 8,5 na 10. Jest coraz lepiej, ale jeszcze wydaje mi się, że najlepszy przed nami.
Mam kolejną postać na głowie.
Zielony Zielony.
To będzie strasznie łatwe, żeby to odgadnąć, jak to zrobię. Ale spróbuję go zrobić po prostu najlepiej, jak potrafię, co nie? Tak jak zawsze zresztą.
I zacząłem od jego twarzy i chciałem na początku, żeby on został takim pół człowiekiem, pół dolarem, ale ostatecznie zmieni się to trochę. Aczkolwiek bardzo próbowałem zrobić to, że przypominał on Paliona, a ciągle przypominał jakiegoś giga starego zioma.
Ja PD zaraz się chyba poddam, nie? Nie wiem, co zrobić, żeby on nie wyglądał jak stary dziad. Może niech zetnie brodę po prostu, co? Co, że jestem zazdrosny, że mi nie rośnie? Może i tak, aczkolwiek patrzcie, to zapuszczałem tydzień i jeszcze chwila i będę miał tak jak on. No kurde, nie jestem przekonany, ale akurat muszę wychodzić, więc sobie wrócę do tego po prostu.
I czasami po takiej przerwie przychodzą nawet bardzo dobre pomysły.
On ma strasznie często otwarte te usta, więc spróbuję może zrobić coś, co go zbliży do tego, czyli dodałem mu po prostu tak, żeby otwierał tak gębę jak tutaj. Usta. Żeby otwierał tak samo usta, o.
I okazało się być to świetnym pomysłem.
O, no i to jest...
No ale czas z niego zrobić brainrota.
Zawsze jak jest Skibidi Toilet, który wyskakuje z kibla, możemy też zrobić Paliona, który wyskakuje z walizki na pieniądze. To też jest jakieś i fajna animacja wtedy będzie taka skakania. I wydaje mi się, że Minecraft w mieście, który zresztą bardzo fajny odcinek, był także rzecz właśnie typu walizka. Uuu. O, mam jeszcze takie... O, fajne, fajne.
No i po kilku ochach i achach później.
Haha. Ale no wygląda to kozacko, podoba mi się. Zrobiłem te nowe kolory i wygląda naprawdę kozacko. Zróbmy jakąś fajną animację chodzenia, żeby faktycznie ty był. Ej, kurde, ja bym zrobił, próbuję zrobić, żeby zamykał i otwierał usta, ale nie jestem pewien, czy to będzie działać.
No i zrobiłem jedną z najlepszych animacji w moim życiu. Przynajmniej jeśli chodzi o Minecraft.
No i świetnie. Jeszcze myślałem o jednej rzeczy, bo aktualnie zrobiliśmy czarną, a możemy spróbować zrobić ją zieloną.
No i czas zawołać szefa.
Nie, ale teraz zgadnie stary w sekundę, nie? No, zamknij oczy, zamknij oczy, zamknij oczy, zamknij oczy, albo do...
No.
Dobra, dobra, dobra. A, szybki strzał, szybki strzał.
Mogę otwierać oczy?
Tu, no.
O kurde. Palion, Palion, Palion!
Patrz, jak se skacze, stary. On se tak robi, nie?
O kurde, co jest?
I patrz, ustami specjalnie mu zrobiłem, że rusza, widzisz?
A jeszcze powinien zielone. No genialne, kurde. Ej, szczerze, to jest do tej pory najlepszy brainrot twój.
Fajnie, fajnie, nie?
No.
Ja Paliona oceniam na 9,5 na 10, dlatego że jeszcze wydaje mi się, że jedna postać wiele lepsza przed nami. A kolejną rzeczą, jaką chciałbym pokazać wam w Steal a Brainrot, to slap, który wygląda naprawdę niesamowicie i także oferuje wiele, wiele różnych kolorów. I pamiętajcie, że start już 17 listopada. Dobra, czas na piątego jakiegoś agenta. Nawet nie wiem kogo. <laughs> Ej, właśnie zepsuł się w domu czajnik. I tak sobie teraz mówię, kurde, kogo by zrobić? A czajnik nam prąd wywalał, czajcie w ogóle mocne. <laughs> Znaczy ten elektryczny, a nie...
Sajnik.
Zróbmy czajnika. No wytyfy, ale żem <laughs> zdjęcia przygotował.
Jeśli chodzi o czajnika, to bardzo proste. Przede wszystkim niebieski kolor, aparat na zęby. No i postanowiłem trochę pokombinować z jego włosami, ale ostatecznie zdecydowałem się na to, żeby zrobić z niego faktycznie czajnik. Ale że kolor skóry nie wygląda dobrze, to zrobiłem go w kolorze niebieskim, tak jak w kolorze w Friends. Ale sądzę, że animacja robi tutaj giga robotę.
3, 4. O kurde, nie, nie, czekaj, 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 czekaj. Czekaj, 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 a czemu, weź animację trzymaj. Za chwilę, czekaj, po pierwsze, aparat na zęby.
To w sekundę powinien zgadnąć, stary.
Po drugie, niebieski kolor. Po trzecie, noszenia, to jest do noszenia, ja pierdzie, ale to jest lipa, że wstałem rano i nie wiem, co się dzieje. Już wiem, co to jest, już wiem, co to jest, to jest czajnik.
Tak!
Friends.
Ja!
A czemu niebieski kolor, co to za kolor?
No bo on jest Friends, ma niebieski kolor.
Chłopie! Ej, ty jesteś taki mądry, to jest genialne, nie? Ja miałem problem z zgadnięciem tylko i wyłącznie przez ten kolor, bo ja za bardzo rozkminiałem.
Słabo, stary, strasznie.
Słabo, stary, jestem bambikiem.
A możesz zacząć oglądać Friends?
Muszę zacząć oglądać, zaraz robię sobie maraton, będę oglądał przez 24 godziny Friends.
No i słusznie, słusznie.
Czy nie?
Jesteś uwalony faktycznie.
Serio? Ale wiedziałem, nie? Ja wiedziałem, zawsze, ej, to, a ty tego nie widać, chłopie, bo to jest...
<laughs> Nie widać, nie, zrobi się... O, ty.
Tak, o, taki blur. Zrobię sobie tylko twarz.
Tak, co? Ej, siema, no co tam?
<laughs> Reakcja, już mogę oglądać?
Dobra, ja idę robić w takim razie kolejne.
Wracałem ponownie do średniawej, ja oceniam to na tak 6 na 10, ale ostatnia praca będzie serio najlepsza.
Czas wreszcie dodać youtubera, którego raczej nie powinien nie odgadnąć, ale wydaje mi się, że no może będę miał jakieś lekkie problemy przy tym, ale zobaczymy.
KFC.
Coś tam przygotowałem, nie ma jakiejś tragedii. Zastanawiam się, jak to zrobić, żeby to nie było takie oczywiste i żeby było turbo śmieszne.
I standardowo zacząłem od odwzorowywania postaci jego ludzkiej, a potem zrobimy z niego brainrota.
Żeby było trochę ciekawiej, połączę go z tym tutaj i zrobimy tak, że ma po prostu taką czapeczkę czapeczką, czyli że od tego miejsca mniej więcej zrobimy, dodamy takie oczy po prawej i po lewej.
I wyszło to mniej więcej tak.
Dobra, teoretycznie mamy coś, co już mnie satysfakcjonuje, ale zróbmy jeszcze Jedną małą, małą, delikatną rzecz.
Ale to zobaczycie już razem z szefem.
Nie, normalnie nic, dobra.
Dobra, gotowo. No jeszcze podejdź, podejdź, podejdź. Musisz sobie przejść za... Dobra, zamknij, no, zamknij, zamknij. Usiądź sobie, usiądź sobie, usiądź sobie.
Dobra, nie. Dobra, siadam, siadam. Tu? Dobrze? Mogę patrzeć?
Tak, no.
W ogóle widzowie, dajcie znać, czy mam brudną koszulkę. Jak nie, to jest progres. Jak nie tak, to jest lipa.
Czekaj, czekaj, dobra, dobra, już niech będzie, no. Uwaga, start.
Ja pierdzielę, jaka ryba, ty!
<laughs>
To jest ten! Kepcio! Kepcio!
Jest!
Co jest, ty?
Ale się zrobił.
Ej, ja okularów nie wziąłem.
Aha, właśnie taka, patrz, mam wersję z okularami jeszcze ciebie. Ale a patrz teraz ci rozwalę łeb, stary.
Ej, nie mam...
Tylko, uwaga.
Czekaj, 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 czekaj. Muszę się zastanowić, jaką tę animację mogę zrobić. Szczerze, nie mogę, nie mam pojęcia.
Jest przemocarna, uwaga.
O kurde. O kurde! Co ja nie hamburgery? Co ty zrobiłeś ze mną? Co jest? Ej, co jest?
<laughs>
A czemu hamburgery akurat?
Nie wiem, tak uznałem, że on będzie tak idealnie wyglądał, że to najszybciej się zrobi hamburgera.
A jeszcze akurat jak przyszedłeś teraz po mnie, żeby pokazać brainrota, jadłem.
Jadłeś hamburgera? Nie, nie.
Nie, akurat nie hamburgera, akurat nie, ale...
<laughs> Ale nie?
Ja pierdzielę. To jest najlepszy brainrot, nie? To jest najlepszy brainrot.
Ja.
Gratulacje, nie?
Yo!
To jest chłopie, wygrałeś wszystko.
Mówię, nie, musiałem ostatniego zrobić tak, żebyś na 100% rozpoznał już od razu, nie?
Ja pierdzielę. Ja chłopie całą bazę robię w kepciach.
<laughs> Trzeba, musisz wymyślić ty nazwę.
Jak go nazwiesz tego brainrota? Ja muszę?
No, wymyślisz nazwę?
O fuck, dobra, ktoś wymyśla.
Dobra. Albo najwyżej możecie napisać w komentarzu nazwę.
Napiszę w komentarzach, tak.
I Kepcio wybierze sami. Przy ten, tak, zrobimy tak. I najwyżej kto wymyśli najlepszą nazwę, też dostanie tego brainrota.
Ja jeszcze...
Zrobimy tak?
Ej, to jest dobre, tak.
To napiszę też swoje niki i to wtedy zobaczymy, tak.
Kurde, genialne, nie?
Yo.
Dziękuję, to akurat zaszczyt stary być tutaj, nie? To jest niesamowite.
Mocne, mocne.
I to właśnie do Kepcia należy 10 na 10. Naprawdę niesamowity brainrot, wyszedł najlepiej i pamiętajcie o tym, że start na KoksCrafcie już 17 listopada.
Ja będę na pewno.
Esa.
O, ej, siano piona jeszcze, kurde, pierwszy raz od 100 lat.
<laughs> Na koniec odcinka. Dobra, koniec.